Siema, siema, Jacob z tej strony. Witam Cię w odcinku, w którym powiem Ci, jakie rzeczy pozytywnie wpływają na nasze ciała i mózgi. Dzięki temu możemy traktować nasze ciało jak Lamborghini. Zatem zapraszam do oglądania. Pierwszym punktem jest aktywność fizyczna. Regularne uprawianie jakichkolwiek sportów, czy to wyjście na siłownię, czy to trenowanie sztuk walki, czy to nawet spacerowanie, czy to bieganie, czy też jakiekolwiek inne sporty pozytywnie wpływają na naszą kondycję oraz na nasze samopoczucie. Dodatkowo też pozytywnie wpływają na naszą kondycję umysłową. Ogólnie aktywność fizyczna jest bardzo, bardzo zdrowa dla naszego mózgu. Dodatkowo poprawia też krążenie krwi, wzmacnia kości oraz pomaga kontrolować masę ciała. Dodatkowo, co jest też mega ważne, podczas aktywności fizycznej produkowane są endorfiny, czyli hormony szczęścia, które poprawiają nasz nastrój. I bardzo ważne jest to, że nie musisz spędzać intensywnych dni czy intensywnych tygodni na aktywność fizyczną. Na początku możesz rozpocząć od bardzo prostych czynności typu spacerowanie, potem możesz to zamienić w dłuższe spacery, potem jeżeli Ci się to spodoba, możesz spróbować biegać, a jeżeli chodzi o aktywność fizyczną, przykładowo taką na siłowni, to nie musisz od razu iść na siłownię. Wystarczy, że zaczniesz ćwiczyć w domu i z czasem będziesz zwiększał zasób tych ćwiczeń, które wykonujesz, aż w końcu będziesz gotowy i będziesz mógł iść na siłownię. Nie rzucaj się na głęboką wodę, ponieważ w większości przypadków to po prostu nie wychodzi. Kolejną rzeczą, która pozytywnie wpływa na nasze ciało i nasz mózg, jest medytacja. Medytacja przede wszystkim pozwala nam uwolnić się od tych codziennych trosk, pozwala nam uwolnić myśli, pozwala nam pozbyć się tego natłoku myśli, który występuje podczas danego dnia. Ponieważ żyjemy w czasach, gdzie dopływa do nas bardzo dużo informacji, dlatego też medytacja jest tutaj bardzo, bardzo pomocna. Pomaga ona również osiągnąć spokój, pomaga również zredukować stres oraz poprawić koncentrację. Kiedy medytujesz, po prostu skup się na oddechu i w ten sposób z czasem Twoja zdolność do koncentrowania się na konkretnych czynnościach będzie ulegała wzrostowi. Medytacja pomaga również zredukować napięcie mięśni oraz obniżyć ciśnienie krwi. Regularna praktyka medytacji również potrafi wpłynąć na naszą wydolność serca oraz nasz układ odpornościowy. Ponadto medytacja ma potężne działanie na nasz mózg. Badania pokazują, że regularne medytowanie prowadzi do wzrostu gęstości szarej substancji w naszych mózgach. Szarej substancji, czyli obszarów odpowiedzialnych za uczenie się, pamięć i emocje. Oznacza to dosłownie ulepszony stan umysłu. Dlatego warto regularnie medytować. Kolejnym punktem jest zdrowa dieta. Zdrowa dieta to jedna z kluczowych elementów, jeżeli chodzi o nasze samopoczucie. Natomiast co to znaczy zdrowa dieta? Po pierwsze, unikaj przetworzonej żywności, która jest pełna sztucznych dodatków i konserwantów. Zamiast tego powinniśmy stawiać na świeże produkty, świeże owoce, świeże warzywa, pełnoziarniste produkty zbożowe oraz zdrowe źródła białka. Kolejnym bardzo, bardzo ważnym aspektem jest również ilość spożywanego jedzenia, bo nie chodzi tylko o to, co jemy, ale również ile jemy. Bardzo ważne, aby jeść regularnie, aby dostarczyć naszemu organizmowi niezbędnych składników odżywczych. Nie zapomnij również o nawodnieniu, pij wodę, ale może być też herbata czy też kawa. Pamiętaj jednak, że kawa i herbata są to substancje pobudzające, więc warto zachować zdrowy rozsądek przy ich używaniu. I nie pij kawy po szesnastej, siedemnastej. Kolejnym punktem jest regularny odpoczynek. Regularny odpoczynek jest niezwykle ważny w dzisiejszych czasach dla naszego ciała i umysłu. W dzisiejszym zabieganym świecie zapominamy o potrzebie regeneracji i relaksu. Jednak regularne odpoczywanie ma bardzo, bardzo duży wpływ na nasze samopoczucie. Wiele badań naukowych potwierdza, że nadmierne przepracowanie, że brak odpoczynku może doprowadzić do problemów zdrowotnych, na przykład takich jak chroniczne zmęczenie, problemy ze snem, czy też obniżenie nastroju. Dlatego warto zadbać, aby w harmonogramie naszego dnia zawsze znaleźć czas na odpoczynek i relaks. Natomiast najważniejszym z aspektów, jeżeli chodzi o odpoczynek, jest sen. Powinniśmy spać od siedmiu do tych dziewięciu godzin, nie spać mniej, ponieważ nasz organizm podczas snu się po prostu regeneruje, więc sen jest najważniejszym aspektem odpoczynku i przede wszystkim regeneracji. Dobrze przespane kilka godzin sprawi, że będziemy lepiej skoncentrowani, będziemy mniej podatni na stres i będziemy lepiej funkcjonować fizycznie oraz mentalnie. I kolejnym bardzo, bardzo ważnym punktem są drzemki po lub w trakcie pracy. To czy po, czy w trakcie jest zależne od tego, jaki rodzaj pracy wykonujesz. Jeżeli wykonujesz pracę poza domem, no to możesz nie mieć miejsca, aby w trakcie pracy zrealizować sobie taką piętnasto, czy też dwudziesto, czy też trzydziestominutową drzemkę. Natomiast jeżeli pracujesz w domu, to zawsze w trakcie możesz sobie taką drzemkę zrobić. Ogólnie drzemki po pracy albo w trakcie pracy to jeden z najbardziej niedocenianych sposobów na poprawę naszego ciała i mózgu. Po całym ciężkim dniu pracy czujemy się po prostu zmęczeni i przytłoczeni. Dlatego warto poświęcić to kilkanaście minut na drzemkę, aby dać sobie tą odrobinę relaksu, ponieważ niesie to za sobą wiele korzyści zdrowotnych. Drzemka pozwala, można powiedzieć, że złapać naszemu organizmowi taki drugi oddech. Kiedy śpimy, tak jak mówiłem tutaj, nasze ciało ma szansę na regenerację, ale dodatkowo również może naprawić wszelakie uszkodzenia, które podczas dnia w naszym organizmie miały miejsce. Dodatkowo też drzemka pozytywnie wpływa na nasz układ odpornościowy, dlatego nie zapominaj o drzemce po pracy. Jeżeli pracujesz fizycznie albo pracujesz poza domem, to często musisz się czuć po prostu zmęczony po pracy. Dlatego, aby nie przesiedzieć na kanapie przez dalszą część dnia, po prostu idź się przespać, zrób sobie drzemkę i to powinno pomóc. Jeżeli to nie pomoże, dołóż do tego medytację, no i też możesz dołożyć jakiś zdrowy posiłek i to na pewno powinno pomóc, powinno dać Ci tą energię na dwie trzy godziny, abyś ten czas mógł spożytkować na jakieś dodatkowe zajęcia, które rozwiną Ciebie albo pomogą innym ludziom. Zatem pamiętaj, że dobrze zadbane ciało jest niczym prawdziwe Lamborghini. Silne, pełne energii oraz gotowe do podjęcia konkretnych działań. Dlatego też dzisiaj przedstawiłem Ci kilka punktów, które sprawią, że będziesz miał więcej energii, zdobędziesz więcej czasu na dodatkowe zajęcia, będziesz się lepiej czuł oraz Twój mózg będzie mógł wejść na o wiele wyższy poziom. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostaw łapeczkę i koniecznie zasubskrybuj ten kanał, ponieważ ponad dziewięćdziesiąt jeden procent osób, które ogląda moje wideo, nie subskrybuje mojego kanału. Content się polepsza, staram się cały czas tworzyć coraz to bardziej wartościowe wideo, aby przekazywać Ci jak najbardziej wartościowe i konkretne treści. Dlatego dzięki jeszcze raz za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku już w niedzielę. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, hej, cześć, siemanko.